Cześć, witajcie na kanale Sylwia w Szwecji. Dzisiaj postanowiłam, że zrobię, słuchajcie, taki eksperyment. Eksperyment będzie polegał na tym, że pójdę sobie do sklepu. A co tam kupię? Coś, co mam nadzieję schłodzi mnie w ten upalny dzień, dlatego że jest ponad 30 stopni, więc na skandynawskie tutaj, wiecie, klimaty to jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo upalnie. Więc idę do sklepu, idę czegoś szukać. Jak znajdę, podzielę się z Wami, jak to będzie smakować, czy mnie faktycznie schłodzi, cokolwiek tam jest, mam nadzieję. Pierwszy chłodny, że tak powiem, cukierek to jest lód. Lód się nazywa Pingelin. No właśnie tak jak tutaj widzicie, jest wodnym lodem. Podejrzewam, że jaki ma smak?
Gruszka.
Gruszkowy. Więc taki tutaj z tyłu napisali niby gruszkowy, ale to jest gruszka pomieszana z limonką. Bardzo zimny ten lód jest, wiecie? Sama woda zamarznięta. Ale powiem Wam, że taki jest orzeźwiający, o tak. Fajnie smakuje, nie jest taki słodki. Wróciłam ze sklepu i kupiłam tych produktów dość sporo. Mam nadzieję, że mnie ochłodzą, bo dzisiaj, słuchajcie, jest taki upał i się wszystko po prostu topi, rozpuszcza, nie wiem co jeszcze. No, powietrze stoi, nie ma czym oddychać. Coś niebywałego, zwłaszcza w tym kraju. Więc zabieram się do konsumpcji tych właśnie produktów i powiem Wam na końcu, czy mnie faktycznie schłodziły, czy jest sens w takie w ogóle upalne dni porywać się na słodycze, a dzisiaj jest szwedzki Godisdagen, więc Sylwia też zrobiła taki szwedzki po prostu cukierkowy dzień, dzień słodyczy, dzień cukierków, dzień słodkości, nazwijcie sobie jak chcecie, więc u mnie też są, co prawda no nie do końca takie, mam nadzieję, że słodkie będą, tylko właśnie w tą drugą stronę, że będą mnie po prostu ochładzać. Pierwszym produktem, który tutaj mam, to jest Fanta Lemon. Fanty jest dość dużo, jest dużo tych, słuchajcie, rodzajów. Są grejpfrutowe, cytrynowe, pomarańczowe, malinową nawet widziałam tutaj, więc fanty jest dość dużo. Wybrałam cytrynową, dlatego że no, kojarzy mi się właśnie z takim orzeźwieniem, takim, żeby się po prostu, wiecie, Ochłodzić, no. Mam nadzieję, że coś tutaj zadziała. Tutaj jest pant, czyli jest to butelka zwrotna, więc jej nie wyrzucamy jej, słuchajcie, do śmieci, tylko kolekcjonujemy. Jak nie widzieliście filmu, jest film pod tytułem Pant i możecie sobie zrobić, co się z takimi właśnie butelkami robi w Szwecji. Dobra, słuchajcie, konsumpcja. Naleję sobie trochę tej oto fanty. No pachnie cytrynowo. No super, słuchajcie, jak lemoniada. O tak. Nie jest taka cierpka w smaku, jest ok. Kolejnym produktem mam taką czekoladę od Marabou. Mint Krokant Made in Sweden, czyli szwedzka od Marabou. Czekolada miętowa. Tak wygląda. Nie wiem, czy widać, taka M-ka jest namalowana na niej. Taka M. W środku ma jakiś taki, słuchajcie, chyba karmel czy coś takiego. Pachnie miętowo. Słuchajcie, smaku czekolady prawie nie czuć. Czuć za to ten karmel. I ten karmel jest miętowy. Miętowy karmel, słuchajcie. <laughs> Coś niespotykanego. Naprawdę ten karmel, co tutaj jest, nie wiem, czy widać go. Takie miniaturowe, brązowe takie coś, cusie w tej czekoladzie. To jest karmel o smaku mięty. Czekolady nie czuć, a ta czekolada jest naprawdę bardzo słodka. Nie czuć słodkości ani soli w niej. Czuć tą po prostu miętę. Nawet jak otworzycie, to czuć miętą. Fajne. Kolejnym mam, słuchajcie, takie cukierki Blue Active od Wix. Super Strong Menthol Testy. Sugar Free. Lodowe cukierki z niedźwiedziem. Pastylki o bardzo takim mocnym smaku mentolu. Ok. One są takie, dość sporo ich jest. Zapieczętowane o tak. Tak fajnie. Zobaczcie. Niebieściutkie, fajne. Słuchajcie. Jaki mentol. Czuję po nosie. O tu czuję, że mam po prostu, wiecie, od wewnątrz mam, czuję, że mam zimne. Naprawdę są mocne. No.
Aż ten... Lepiej mi się chyba oddycha, wiecie? <laughs> Bo to Vicks. Bardzo, bardzo mocne, słuchajcie, te cukierki są. Ale czuć. Język mi trochę, wiecie co? Tak jakby znieczuliło. <laughs> Fajne. Tutaj napój mam. Jest hum, lemon i ginger, czyli imbir. Kombucha. Nie wiem, czy piliście tego typu właśnie rzeczy, czy próbowaliście. Więc ja sobie spróbuję. Boże, jest gazowane? Trochę jest gazowane, wiecie? Czuć? Jakimś takim fermentacją czuć. Ale tu nie ma nic takiego, wiecie, co by było niedozwolone. O tak. Absolutnie nie ma czegoś takiego. Jest to na naturalnych składnikach zrobione. Ale czuć ten proces, wiecie, fermentacji. Jak się to odkryje. Taki smak by... No trochę jest, widzicie, takie gazowane, widać te bąbelki. Ale czuć tym imbirem. Taki, zobaczcie, taki jabłkowo-gruszkowy taki kolor ma, prawda? Takiego soku. Zobaczymy, jak smakuje. O cię, nie wierzę. <laughs> Wiecie co? O, aż mnie wygięło. <laughs> Wygięło mnie w drugą stronę. To jest... Wiecie co? To nie jest do końca takie smaczne. Tu jest napisane, że tu jest lemon. Ja tu nie czuję w ogóle lemon, tej limonki, czy tam właśnie tego, tylko czuję imbir, ale ten imbir jest jakiś fermentowany. Kolejny mam takie pastylki z limonką Krusz, od Krusz. Bardzo dużo jest tych rodzajów tego. Jak naliczyłam w sklepie, to około 10 różnych, więc wybrałam takie limonkowe. Bez cukru one są. Wezmę sobie o taki jeden, o to takie pastylki są zielonkawe. O. Na początku jest tak jakby taki, wiecie co, skruszony bardzo mocno cukier i tak jest nim tak jakby ta pastylka obleczona cukrem, obleczona, można tak powiedzieć, nie wiem. Obleczona jest pastylka cukrem. Dość twarda jest.
Czuć limon. I taka gumiasta, że tego nie można ugryźć. Po dłuższym cmukaniu podejrzewam, że będzie się po prostu do zębów to przyklejać. Kolejnym mam takie też pastylki od Marabou. Też właśnie mint choco z miętą. Tak wyglądają. Takie są. Oj. Wiecie co? W środku jest tak samo karmel. Takie to jest płynne. Rozwalił mi się trochę. Miętowy. Mhm. Czuć miętę, nie czuć czekoladę. Pachnie? No pachnie, wiecie, tak czekoladowo, no. Ale nie aż tak strasznie. Nie czuć soli, nie czuć cukru i nie czuć tej czekolady. Coś jest jakiś, wiecie, czekolada jest, ale ta mięta po prostu wyprzedza, a ona nie jest też tak, wiecie co, taka intensywna, taka mocna. Nie. Bardzo delikatna, fajne. Fajne pastyleczki. Kolejnym to mam takie też cukierasy. Marianne się nazywają. Od Fazera. No i tutaj jest czokolad filet mint candies. Tak wyglądają w środku. Dobra, takie, zobaczcie. W papierku takim biało-czerwonym. O, cukierek wygląda w ten sposób. Taki jest biały, taki wow. W środku wygląda tak, że ma czekoladę. To białe jest miętowe. To jest mięta. A jak się go tak podsmuka, podsmuka, to jest to mięta na tym białym, a po prostu później jak się przegryzie, to jest właśnie ten smak czekolady. Bardzo fajnie, bardzo fajne połączenie, więc spoko. Kolejne cukiereczki. Fruity Fresh o smaku mentolowym i lemonkowym. No, limonka i mentol. Od Wixa, tak jak poprzednie, te lodowe. W opakowaniu wyglądają tak, są żółte tym razem. No i takie o, cukiereczki. Czuć od razu, słuchajcie, limonkę. Od razu. Ale czuć miętol. Miętol. Czuć miętol, słuchajcie. Czuć miętol. Czuć mentol na języku.
Miętol jest, limonka jest. Super. Nie są takie mocne. Czuć, że coś jest w buzi, takiego, co orzeźwia. Mentosy znacie, więc tutaj nie będę dużo po prostu mówić o Mentosie, bo jest tych Mentosów od groma wszędzie, więc Mentos Natural Mint Flavor. Jak guma. Jak się rozgryzie. Czuć miętę. A czy są strasznie mocne? Mentolowe. Spoko. Tak, żeby sobie, wiecie, oddech odświeżyć. Kolejnym mam taką lemoniadę. Lemoniada jest z sokiem cytrynowym i z bąbelkami. Pachnie cytrynowo. Szklaneczkę sobie nalejemy. No są, zobaczcie, jest taka gazowana. Zobaczymy, czy coś mnie schłodzi. Fajna! Ej, wiecie co? Wydaje mi się, że jest lepsza niż Fanta cytrynowa. <laughs> Naprawdę. Super! Powiem Wam, że lemoniada jest the best. Naprawdę. Mam jeszcze takie gumy ekstra od Wrigley's Extra White. <laughs> Od Wrigley's. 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 No, także od tego na W <laughs> mamy gumy. Mamy gumy Extra White Super Mint. 21 pastylek. Jedziemy. Od razu miętą czuć. Od razu. Nawet jak sobie powąchacie opakowanie w środku, to taki od razu takie, wiecie, na nogi stawia. <laughs> Super miętowe są. Oj, i ten mięty jest tak, wiecie, tak dowalony, bym powiedziała. Że aż tak się, jak dwie na raz albo trzy, to tak może się niesympatycznie zrobić w buzi. Wiecie, o co chodzi? No właśnie. Bardzo mocna ta guma jest. I ostatnim produktem mam też od Wixa. Mam Triple Action. Cynk, witamina C.
Refreshing Menthol Taste. Sugar free, czyli bez cukru. Zobaczymy, jak te będą smakować. Uuu, te są trochę inne, takie, wiecie co, różowawe. Różowawe, o tak wyglądają, takie ekskluzywniejsze opakowanie mają. I są takie, zobaczcie, takie, coś w środku jest, no. W środku jest coś. Czuć mentol. Na samym po prostu początku. One są dobre właśnie, bo tutaj robią po prostu super. Tu chłodzą od wewnątrz. I język, i buzia jest po prostu od wewnątrz taka lodowy taki posmak mają. Jak to smakuje to w środku? Nie ma to jakoś, wiecie, określonego smaku. Trochę tak jakby takimi owocami leśnymi. To tak trochę czuć. Ale wiecie co? Nie mogę Wam określić dokładnie, jaki to jest smak tego właśnie w środku syropu, dlatego że ten mentol zabija to. To jest smak jakiś taki właśnie witaminowy. Witaminowy smak. Nie wiem. Ale mentol tutaj zrobił robotę taką, że to wszystko zabił. I nie ma tego, nie mogę tego wydobyć, nie mogę tego określić. Jeśli bym miała, słuchajcie, podsumować te moje dzisiejsze rzeczy, które mnie w jakiś sposób schłodziły, czy na pewno mnie schłodziły, to tak, moim numerem 1, the best. Lemoniada, słuchajcie. Lemoniada jest genialna. Jakbyście tutaj ją kiedyś namierzyli w sklepach, to sobie ją zakupcie, bo jest naprawdę taką typowo lemoniadą. Wiecie, taką naprawdę czuć, że to jest taka lemoniada. Te bąbelki jeszcze, ten smak cały tej cytryny podkręcają i to nie jest takie, wiecie, zbuzowane, tylko naprawdę, naprawdę super. Moja jedynka, poleca Sylwia. Dwójka to jest Fanta. Fanta Lemon, słuchajcie, ona jest dla mnie spoko. I tylko tyle. Bo ona, dobrze, smak ma, ale te bąbelki, które tutaj są, ten gaz, wydaje mi się, że ich jest po prostu za dużo. I one tak, wiecie, co robią? Tak jakby ten smak tej cytryny gaszą. I jest taka bardziej po prostu, wiecie, zbuzowana, gazowana, o tak. To no nie do końca to tak, wiecie, działa. U mnie dwójka. Trójka jest kombucha. Jeżeli ktoś lubi i po prostu tak nie wyobraża sobie dnia na przykład bez tego, to słuchajcie, jak najbardziej. Mi to zajeżdża z fermentowanym imbirem, bo to jest imbir i cytryna.
Więc wiecie, dla mnie no to tak nie. <laughs> Ale mówię, jak ktoś woli, proszę bardzo, słuchajcie, grejpfrutowa, różne smaki są, różnych firm. Próbujcie, słuchajcie, kosztujcie, proszę bardzo, ja nie. Ja nie. <laughs> Dobra, jeżeli chodzi o takie rzeczy takie typowo czekoladowe, to u mnie jedynką jest czekolada z miętą. Genialna sprawa. Myślę, że super byłaby, jakbyśmy włożyli ją do zamrażalnika albo ewentualnie do lodówki i tak zmrozili. Ten karmel, który jest w niej, to jest właśnie mięta i on właśnie tutaj chłodzi i czuć po prostu, że się człowiek po prostu chłodzi od środka, czuć. I to jest super. Zaraz za nią, za czekoladą są te pastylki miętowe. Tak samo. Też myślę, że fajna sprawa, żeby je włożyć do lodówki przed po prostu skonsumowaniem. Też fajne. Trójka, no to są te cukierki takie właśnie miętowe, w środku są z czekoladą, więc tam takie po prostu, wiecie, lightowe bym powiedziała, lightowa taka wersja. Ta czekolada jest taka mocniejsza, a to jest taki light. Ale też bardzo fajne, więc w takie upalne dni można sobie takiego cuksa, żeby coś tam się działo, żeby tam trochę cukru było, trochę mięty, no to akurat przejdzie to. Dobra, jeżeli chodzi o pastylki gumy, o tak, to wśród właśnie gum i tych pastylek, no to u mnie guma ta właśnie Extra White z miętą jest genialna, jest mocno miętowa i od razu czuć po prostu tą taki bum, taki uf, taki naprawdę takie orzeźwienie w buzi i super, naprawdę. Te gumy. Zaraz za gumą jest Mentos. Mentos jest taki, wiecie, miętowy, taki pastylek. On ma jedyny minus, bo się przykleja do zębów, więc jak ktoś nie lubi, no to nie. Ale jak ktoś, wiecie, chce sobie tam go na przykład zagryźć czy coś, no to możecie sobie Mentoska wziąć. Na po prostu trzeciej pozycji są u mnie te pastylki Krusz o smaku limonkowym. Takie, wiecie, mogą być, o tak. Nic takiego specjalnego tutaj się nie wydarza, o tak, ale dość twarde są, o. I tyle.
I ostatnie, słuchajcie, jeżeli chodzi o te wszystkie cukierki takie właśnie od Wixa, to są po prostu, ja nie umiem tego bardziej określić jak jeden, jako numer jeden, o tak. To są, a najmocniejszy z nich, o tak może, w sensie najmocniejszy, to jest ten. Ten jest taki średni, a ten jest taki lightowy, o tak bym to powiedziała. Super, słuchajcie, jeżeli chodzi o to. Czuć od razu, że one robią robotę w buzi, bo od razu nam tak jakby udrażniają nos i nasz nos inaczej węszy. Rozumiecie? Tak bardziej czuć czuć tą różnicę, o tak. I naprawdę, jeżeli chodzi o te, to chłodzą też, bo dużo jest tego mentolu. Jeszcze, słuchajcie, ostatni produkt, który mnie schłodził i to też jest numer jeden z lodów. Szukałam, słuchajcie, na sklepie lodów takich typowo mentolowych. Nie znalazłam. Znalazłam właśnie ten jeden, ten wodny i powiem Wam, że jest the best. The best, bo jest naprawdę bardzo mocno jest zmrożony. Woda o smaku limonki i gruszki. I powiem Wam, że też jest super właśnie lody wodne. Myślę, że lepsze są właśnie niż takie, wiecie, kremowe. Tak więc tyle, słuchajcie, z moich tutaj rzeczy zakupionych. Jestem w szoku, że udało mi się po prostu znaleźć rzeczy, które naprawdę mnie schłodziły. Przede wszystkim właśnie lemoniada, czekolada, te cukierki właśnie od Wixa. Super robotę zrobiły, jeżeli chodzi w tak upalny dzień i jestem naprawdę w szoku i pod wielkim wrażeniem. To tyle. Żegnam się z Wami, życzę Wam przyjemnego dnia. Komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie kanał. Widzimy się w kolejnym filmie i do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć!